Cześć, tu Marek. Czy wiesz, że polska piłka nożna wstaje z kolan? No ja też nie. Ale jednak. Ostatni raz mieliśmy dwa zespoły w fazie grupowej europejskich pucharów w... Nigdy? Nie wiem. Ale wiem, że jeśli otworzysz konto z linku w opisie, płacisz dokładnie 40 zł, postawisz swój pierwszy kupon na to, że Legia lub Raków strzelą gola w europejskich pucharach, to otrzymasz bonus w wysokości 200 zł. Szczegóły promocji w linku w opisie. Wiadomo, że strzelą. No chyba, że nie strzelą. Dzień dobry, dobry wieczór. Zapraszamy na jedyny taki super obiektywny, szybki przegląd polskiego futbolu. Ten program nazywa się Dno Futbolu i jak zawsze siedzimy w tym gównie po uszy wraz z wami. Tomek?
Czego?
8 kolejek za nami, a w ostatni weekend wielkie derby Śląska.
Polonia Bytom, GKS Katowice?
Górnik Zabrze, Ruch Chorzów.
Aha, i co, fajnie?
Ech, dno futbolu. WDS, Wielkie Derby Śląska, święto futbolu w Polsce, wspaniała atmosfera. Wygrał Górnik 1-0 po bramce Lukasa Podolskiego, dzięki temu Zabrzanie przesunęli się w tabeli trochę wyżej niż dno.
Podnie szura ruch.
Tak.
A w tych drugich derbach?
Wolfsburg Poznań Lech?
No.
Gładkie 0-2.
Aha.
Mecz rozgrywany w Poznaniu na stadionie Lecha, ale gospodarzem była Warta.
A ile było kibiców Warty?
16.
Standardowo.
Zresztą na stadionie Lecha w Poznaniu, gdzie Warta Poznań była gospodarzem, ale było około 50 tysięcy widzów Lecha, była nasza latająca ladacznica, reporterka Daryja.
Dzień dobry. Moim i Państwa gościem jest zawodnik Lecha, Filip Marchwiński.
Dzień dobry.
Filip, kiedy?
Co kiedy?
Kiedy zamierzasz wyjechać z Ekstraklasy i przenieść się na przykład do 14. zespołu Ligi Włoskiej?
Co?
No to do czwartego zespołu Ligi Holenderskiej.
Dlaczego?
Moim i Państwa gościem był Filip Marchwiński. Śpieszmy się oglądać takich jak on, tak szybko odchodzą.
Dziękujemy, Daryja, jak zawsze insajderskie spojrzenie na sprawę.
Jak zawsze w punkt.
A co na górze tabeli?
Ciasno.
Wygrał Śląsk, wygrał Raków, wygrał Jagiellonia.
A Legia?
Legia stwierdziła, że nie będzie się wychylać. Remis z Piastem. Zresztą w tym meczu doszło do ogromnej kontrowersji z udziałem sędziego.
Wydrukował.
Czerwoną kartkę zobaczył zawodnik Legii Joe Zue.
Temu to się zawsze należy. Prowokator.
Mamy fragment tej sytuacji.
Brutalny faul Josue.
A więc zasłużona kartka?
No jaha.
Dno futbolu.